Siemanko, witajcie na kanale GiT, Gracze i Testerzy. Tak się złożyło, że znowu w kolejnym odcinku Motogitów Francuz od stajni Renault. Jest to bardzo bogato wyposażona limuzyna, bardziej kombi oczywiście. Mamy do czynienia z Renault Talismanem. Witajcie, Doman.
Adson.
Z tym, że mamy do czynienia z Renault Talismanem w wersji Grandtour, bo to wtedy jest właśnie kombi. To jest też edycja Intense, co już zobaczymy po dostępnym wyposażeniu. Ja muszę powiedzieć jedno. Wyśmienicie Renówki nowe wyglądają.
Piękne są po prostu, ale nie wiem, czy twoje zdanie jest takie same. Według mnie przód jest identyczny do Megane yy, Grand Coupe? Grand, Grand Coupe mieliśmy.
Tak, wiesz co, bo Meganka, no nie no, Clio chyba trochę się różni, ale Talizman, nawet te Kadżary, te wszystkie duże też mają bardzo podobne przody. Oczywiście te proporcje będą inne tutaj zachowane, ale wygląda to bardzo podobnie. Światła Pure, Pure L E D Vision z taką łezką charakterystyczną, która będzie nam odpowiadała.
To już zdążyła nas stajnia Renault przyzwyczaić do tych świateł.
Tak, tak, przyzwyczailiśmy się już do świetnie w ogóle oświetlających drogę świateł. Poza tym, a Burzykowski, co tak szalenie tam idziesz za nami?
Właśnie mi, mi stoi mi plecami zasłania.
Skoro już pokazujesz światła, to oczywiście w tej wersji też mamy do czynienia automatyczne dopasowywanie się do sytuacji na drodze, automatyczne wykrywanie też zmierzchu, więc będą się uruchamiać te krótkie czy drogowe, w zależności od tego drogowe będą się uruchamiać, możemy to zrobić w automacie albo możemy to zrobić manualnie, nie? Ale to oczywiście już kwestia własnego dopasowania. Bardzo masywny grill w przednich partiach, zauważymy olbrzymie logo, logo, logo Renault, dużo chromu, ale też nie widzicie pewnie tutaj tego, co oznaczałoby, że to jest najbogatsza wersja Initiales Paris, bo to wersja właśnie Intense.
Dużo chromu.
Charakterystyczne przetłoczenia na masce, bardzo agresywny jest ten przód i wygląda naprawdę, ja to jeszcze raz podkreślę, wygląda wyśmienicie, wygląda wyśmienicie, prześlicznie.
Tak, to jest... Wygląda prześlicznie. Tu się muszę z tobą zgodzić.
Ten samochód nie może się nie podobać, zresztą z profila też te kształty zostały i proporcje zachowane idealnie.
W ogóle świetnie dopasowane felgi. Jakieś takie
Jak moje spodenki, zobacz.
chropowate. No nawet podobne, sądzisz, ale to wentylacja raczej nie jest.
No nie, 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 nie jest wentylacja, tam wentylacji nie ma.
No i
Dziewiętnasteczki z, tak jak mówiłeś, bardzo fajnym wzorem. Te wybrzuszenia też są tutaj fajnie widoczne.
tu możecie właśnie zobaczyć to, o czym Konrad wcześniej powiedział, że tu jest miejsce na znaczek Initiale Paris.
No tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że tutaj powinny być inicjale, ale już teraz
Też mi się tak wydaje, bo chyba tak było nawet w Espasie, o ile się nie mylę.
nie chcę was oszukiwać, ale, ale nie jestem pewien.
Miał te wjazdy na bok.
Przetłoczenia po całej długości przy progach, bardzo fajnie wyglądające. Progi jakoś okropnie nie wystają, nie ma żadnego problemu ze wsiadaniem, żeby o nie zawadzać.
Jak mówisz już o wsiadaniu, o zawadzaniu, to może słów kilka, skoro tak już odsuńmy się może trochę, żeby Burzyk mógł pokazać cały profil tego pięknego kombi, tego pięknego Grand Coupé, bo Renault nie nazywa swoich kombiaczy mianem kombiaczy, tylko Grand Coupé. Długość całkowita tego samochodu cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć, więc nieco ponad cztery przecinek osiem metra. Rozstaw osi około dwa i osiem dziesiątych metra. Wysoki jest ten samochód na nieco ponad jeden przecinek cztery metra, prawie półtora metra wysokości. Jest taki trochę sportowy, ma taki trochę agresywny, sportowy charakter.
No jest trochę sportowy i nawet jak na taki sportowy charakter ma dość duży prześwit.
Wiesz, tak, ale tego podczas jazdy, to podczas jazdy docenimy, gdy będziemy po jakichś fałdach jechać, gdy jakaś cięższa droga będzie.
Tak, właśnie to chciałem wspomnieć, że mimo iż samochód typowo miejski, to ten prześwit pozwoli nam w jakąś taką mniej utwardzoną drogę wjechać i nie zawisnąć.
I jeszcze dodam, że szerokość tego samochodu całkowita z lusterkami nieco ponad dwa metry. Wysoka linia szyb, fajnie też to wszystko chromowane, tutaj te fajne te elementy chromowane są.
Relingi dachowe świetne.
Tak, ale Burzyk już pokazuje tył, więc idziemy dalej.
Yy.
Przyspiesza nas niestety, więc nie będziemy o tym opowiadać.
Idziemy dalej. Mógłbyś podjechać właśnie od tej strony na dach, bardzo fajnie yy, wyprofilowany szyberdach.
Tak, teraz jest trochę otwarty. Delikatnie otwarty, tylko tak uchylony, żeby, żeby trochę tam przewiało nam w środku. No i też przetłoczenia na dachu. Trochę opadający jest ten dach w tylne partie, ale, ale dzięki temu, że jest to kombi, to nie będą nawet wysokie osoby z tyłu narzekać, o czym za chwilę wam powiemy. Też tak jak w tych nowych Renówkach zostały tutaj zaprojektowane światła.
Światła zacinające się na błotnikach tylnych, a kończące z tyłu na klapie. Bardzo fajnie wyglądają.
Dosyć duża szyba tylna też. Dobra widoczność dzięki temu jest zachowana. Też przetłoczenia, oznaczenie talizman, duże logo. Tutaj też znajduje się kamerka cofania. Mamy masę czujników dostępnych w tym talizmanie. A gdy trochę jeszcze niżej się tutaj schylimy,
To mamy bardzo fajne chromowane nakładki wydechów.
a właśnie, że nie! Zwróć uwagę, że to jest zaślepka.
A faktycznie.
Takie małe oszustwo.
A faktycznie.
<laughs> Tutaj trzeba się naprawdę mocno, tutaj trzeba się naprawdę mocno nad...
Już do ciebie biegnę. Jest faktycznie klasyczny wydech od spodu.
Trzeba się mocno natrudzić, żeby dojrzeć, że tutaj trochę Renault oszukało, <laughs> że zrobiło takie atrapki tutaj. I teraz już nie powiemy, że to są nakładki, bo to są, moi drodzy, niestety, niestety, ale typowe atrapy.
Atrapy. Typowe atrapy.
Piękna sylwetka. W tym granatowym kolorze też Talisman Grand Coupé prezentuje się wyśmienicie.
Może żeby nie przedłużać, otworzymy bagażnik, pokażemy wam, jednak nikt nie będzie wchodził. Mamy sporo gratów w środku.
Tak, no, no dzisiaj nie będziemy wyjątkowo... Czekaj. Tak, bagażnik też oczywiście z automatycznym otwieraniem. I fajne jest to, że gdy sobie wciśniemy, wciśniemy ten przycisk, to wcale nie musimy maksymalnie wykorzystywać tych silniczków, bo one nie otworzą się nam maksymalnie, ale możemy dowolnie tutaj regulować otwarcie tej klapy. Oczywiście O, jak damy jeszcze raz, to otworzy nam się maksymalnie. No jak widzicie,
Całkowity brak progu załadunkowego. Co widać, zobaczcie, ile Konrad umieścił yy, rzeczy w bagażniku.
no trochę się tutaj faktycznie zmieściło, ale dzisiaj akurat mamy dosyć, dosyć poważny plan zdjęciowy, więc musieliśmy te wszystkie rzeczy wcisnąć, ale pewnie interesuje Was to, jak wypada w tym samochodzie pojemność tego bagażnika. Kufer pomieści pięćset siedemdziesiąt dwa decymetry sześcienne. O, takie oznaczenie tym razem ciekawe podamy. Mierzone jest to ponad wyjmowaną podłogą w standardowym układzie. Jeżeli będziemy chcieli złożyć te fotele, możemy też je złożyć tutaj z pozycji, z pozycji bagażnika, uzyskamy tysiąc sześćset osiemdziesiąt jeden już decymetrów sześciennych.
Z, z pozycji bagażnika. Ale tu mamy bardzo fajne schowki na choćby płyn do spryskiwaczy, czy jakieś kosmetyki yy, typowo samochodowe. Fajnie zaprojektowane, nie będą latały po bagażniku.
Tak, też zwróć uwagę, jak tutaj wszystko zostało z dbałością o szczegóły w górnych partiach zaprojektowane w tym bagażniku. Wszystko tutaj naprawdę wygląda bardzo dobrze, wszystko jest spasowane. Mamy też zapas w środku, tam ogólnie elementy naprawcze. Fajne jest też to, że... Kurczę, no chciałbym to pokazać, ale może mi się uda. O! Tutaj mamy masę schowków, dasz radę tam jakoś to uchwycić? Widać cokolwiek? Zapomniałem dodać wcześniej, że na szybie jeszcze mamy Visio System, jak ja to lubię nazywać. System Visio też, jak to woli. System, który będzie odpowiadał za bezpieczeństwo w tym ra-, Visio, <laughs> to jeszcze lepiej.
Fisio.
System, który będzie odpowiadał za bezpieczeństwo, zgrany dobrze z samochodem, czyli utrzymywanie odległości za samochodem poprzedzającym i tak dalej, i tak dalej. Pas ruchu, aktywny tempomat, straty, taty, pierdaty, wszystko jest. Zaglądamy pod maskę. Wiadomo, że jest to samochód bardzo bezpieczny, Renault mocno takie rzeczy dba, ale czy jest to samochód w tej konkretnej konfiguracji, który zadowoli nas podczas jazdy?
Przytrzymasz?
Moi drodzy, wersji silnikowych jest dużo. Skupię się tym razem wyjątkowo, bo chłopaki mówili, że ostatnio cały czas opowiadam o wszystkich, na tym, jaki jest pod maską tego Talismana Grand Toura.
Benzyniaczek.
Energy T C E sto pięćdziesiąt E D C. Tak, tak, jest to benzyniak, chociaż diesle też są dostępne.
E D C, T C.
E D C. E D C, no tak mamy w specyfikacji technicznej, T C to oczywiście chodzi o samą tą jednostkę, nie? Ale E D C tam już się będzie odnosiło do skrzyni biegów, ale nieważne. Benzyna, automatyczna skrzynia biegów, silnik, który tutaj się znalazł, to pojemność jeden sześć, dokładnie, moi drodzy. Mamy moc maksymalną sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, osiąganą przy, przy maksymalnym momencie obrotowym pięć tysięcy dwieście.
Może odpalę.
Wróć, przy obrotach osiągane pięć tysięcy dwieście, natomiast maksymalny moment obrotowy dwieście dwadzieścia niutonometrów przy obrotach na minutę tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Z racji, że to benzyniak, będzie charakteryzował się wysoką kulturą pracy, będzie cicho, no ale tak, czy w tak ekskluzywnej limuzynie powinien być taki silnik? O tym rozmawialiśmy już przy okazji Volvo V dziewięćdziesiąt. Burzyk dobrze pamięta, prawda? Tam były te kontrowersje związane z tym, czy nie wiem, V sześć, V osiem powinna się... Dobra, panie, nie gazuj tak. Czy powinna być V sześć, V osiem?
I Volvo, i Renault udowadniają, że wcale nie musi być V sześć, V osiem. Wystarczy nam taki silnik jeden sześć, moim zdaniem, w, takiej, w takim kombiaczu, w takim Grand Coupe spokojnie. I on podczas jazdy wystarczy. O osiągach jednak, o, zamykamy samochód przy otwartej masce.
Same się zamyka.
O osiągach jednak dokładnie powiemy Wam już podczas jazdy, żeby nie przedłużać. Jednostka pracuje naprawdę bardzo dobrze.
Jest cichutka.
Środk jest cichutka. Tutaj było słychać oczywiście, nie? Podczas, podczas jazdy. Tylko pytanie, jak taka jednostka jeden sześć, chociaż sto pięćdziesiąt koni to nie jest moim zdaniem jakaś taka mega super przesada. W dzisiejszych czasach sto pięćdziesiąt koni przy jeden sześć to, to jest...
Jest trochę podżyłowany, jeśli porównamy z samochodami z poprzedniej dekady, no to
Tak, tak. Trochę jest, ale jak na dzisiejsze standardy też bez jakiegoś wielkiego szału. Jak z żywotnością będzie, nie wiemy. Jak jest podczas jazdy, wsiadamy, sprawdzimy, opowiemy.
klasycznie zaczynamy od tyłu samochodu. Przejdźmy może do drzwi. Zobaczycie oczywiście wysuwane roletki na y, okna, żeby słońce nas nie raziło. Mamy tu wykorzystane, wydaje mi się, że jest to skóra przeszyta fajnie i jest też twardawy plastik. Natomiast to, co pierwsze rzuciło mi się w oczy oprócz chromu, jest to moim zdaniem yy, jakaś imitacja drewna. Przynajmniej takie jest moje odczucie, które wygląda po prostu świetnie. Głośniki Bose'a, elektrycznie otwierane szyby, yy, jakiś tweeterek na górze jest też, znajdziemy. I to, co mi się podoba, czego nie spotkałem się z tym w żadnym samochodzie, jest wyłożony, kieszeń wyłożona jakby takim welurem. Bardzo przyjemna, możemy sobie położyć telefon bezpiecznie, bez obaw, że będzie latał. Jak nie powiem co i nie powiem gdzie. Może panie Danielu zajrzysz do środka. Z tyłu nad głową ogrom miejsca. Nie wiem jak w przypadku wyższej osoby, ale sądzę, że tak z piętnaście centymetrów osoba wyższa ode mnie też nie będzie miała żadnych problemów.
Nie ma tego spadu, tak nie? Spad jest dopiero w bagażniku. Widzisz, zauważyłeś to?
Chociaż nie wiem jak to... A, na środku już jest.
No to na środku już tak ze dwa centymetry, jakby ktoś miał więcej, to jeszcze może wejść ewentualnie.
Na środku, na środku osoba tak metr siedemdziesiąt pięć będzie jeszcze czuła się dość komfortowo. Yy... Fotele obszyte skórą, mocowania na isofiksy, rozkładany podłokietnik z miejscami na dwa kubki. Możemy sobie jeszcze otworzyć, schować tu yy, jakiś notesik bądź smartfona. Tak samo wyłożony, wyłożony tkaniną. I tu mamy przejście, że możemy sobie narty wrzucić.
Tak, możemy, nie wiem, listwę jakąś, <laughs> ale bardziej nartę, jak ktoś jeździ talizmanem.
Natomiast są pudełka z tyłu, więc nie otworzę wam tego bardziej. Yy, z tyłu fotele tak samo obszyte skórą, z bardzo fajnymi kieszeniami, świetnie wykończone, nie ma żadnych plastików. Po prostu klasa sama w sobie. Na środku mamy kratki z wentylacją, yy, dwa U S B do ładowania sobie smartfona, gniazdo jack i gniazdo dwanaście V.
Jał.
Yy, do podłączenia, nie wiem, choćby też ładowarki samochodowej, jakbyśmy nie mieli yy, kabla U S B. Na środku tunel jest dyskusyjny. Według mnie i Burzyka tunel nie jest wysoki, bo sięga w okolice kostki. Natomiast Doman mówi, że powinien być troszkę niższy. Moim zdaniem da się tu jechać jako, jako ta trzecia osoba z tyłu.
Piąte koło uwozu.
Piąte koło wozu, ale da radę się tu jechać.
<laughs>
I to, co jeszcze zauważyliśmy, czego nie spotkaliśmy się w innym samochodzie, mamy schoweczek. Wydaje mi się, że możemy to sobie bez obaw powiesić yy, marynareczkę na wieszaku, bądź schować jakąś marihuanę.
Marynareczkę jakąś. No niech ci będzie, ale w ogóle zwróciłeś uwagę na to, że...
Tu jest też wieszaczek.
Tu też coś jest klasyczne.
Zwróciliście uwagę, jak, zwróciliście uwagę, jak dobrze jasny sufit komponuje się z ciemnym, ciemnym kokpitem, ciemnymi fotelami.
Ten jasny sufit, jasny sufit świetnie komponuje się z tym panoramicznym dachem.
Rozjaśnia, bardzo rozjaśnia samochód. Wiesz co, no oczywiście dachem, który nam się tutaj
No, z przodu mamy szyberdach, szyberdach, ale ten dru-, ta druga szyba chyba się nie otwiera.
pięknie zamyka. Nie, nie, otwiera się to w ogóle, tylko słuchajcie, się otwiera. To jest moim zdaniem, nie wiem, czy to jest błąd, czy coś się zepsuło, ale moim zdaniem to się powinno jeszcze dalej otwierać trochę, ale to już jest stop. Już się dalej nie otworzy niestety.
A co, panie Konradzie, spotka nas na przodzie?
A na przodzie to spotka nas komfort, klasa i w ogóle prestiż.
Czyli to samo co z tyłu.
<laughs> I w dodatkowo, w dodatkowej, jeszcze lepszej formie. Moi drodzy, jak już Burzyk tam jest, to zacznijmy od drzwi. Tutaj bardzo podobne materiały. Też mamy imitację drewna, mamy skórę, mamy trochę twardego plastiku. Oczywiście głośniki Bose'a. Oj, system dźwięku jest świetny w tym samochodzie. Ja zawsze się jaram, jaram.
Już spotkaliśmy się z systemami Bose'a w Megankach i są po prostu świetne.
I tak. Super się słucha. Wiadomo, to nie jest klasa Volvo, to nie jest Bowers Wilkins, ale i tak jest bardzo, bardzo...
Ale ja bym powiedział, że stoi za Volvo.
Stoi bardzo wysoko, Bose zresztą zawsze to udowadniał. Drzwi fajnie zaprojektowane, regulacja pełna, klamki... Klamki chyba są. No ciężko, weź tam, Burzykowski, stuknij na czym.
Wydaje mi się, że one są z tworzywa sztucznego.
A masz obrączkę?
Nie.
Żona pojechała na wczasy, zdjął obrączkę. <laughs>
Wydaje mi
Chyba jednak tworzywo sztuczne.
Typowe. No dobra, przyjmijmy, że to jest tworzywo sztuczne. I fotele, słuchajcie. Fotele są tak cholernie wygodne w tej wersji.
I jeszcze to, co wentylowane.
Yy... Wentylacja fotela w lato to jest po prostu... Ja kocham osobę, która wymyśliła wentylację foteli. Tak po dupeczce wentyluje, wieje wiaterek na kość ogonową, na górną część, nie powiem czego, <laughs> że bardzo przyjemnie się jedzie.
Lędźwia. Tam, gdzie plecy kończą swoją szlachetną nazwę.
Tak jest. Ale też oczywiście fotele mogą być podgrzewane. I słuchajcie, profil tych foteli, niby nie mamy tutaj jakiegoś świetnego trzymania bocznego, ale jak się rozsiądziemy, wygodnie usadowimy, jedziemy gdzieś dalej, to nie ma szans, byśmy się w ogóle zmęczyli. W dodatku też w tej najbogatszej wersji mamy masażyk. Wybieramy sobie opcję masażu. To nie jest Initiale Paris, ale to jest maksymalnie moim zdaniem doposażona wersja Intense, więc mamy też skórę, mamy podgrzewanie, mamy masaże i inne, i inne wszystkie dodatki. Oczywiście fotele są regulowane w pełni elektronicznie. Pasażer też chyba, nie? Bo ja tam nie, nie jechałem jeszcze w tym samochodzie jako pasażer, więc nie wiem.
Może chodźmy trochę wyżej. Fotele są wygodne, to już ustaliliśmy, ale warto też skupić się.
Fotele są świetne.
Tak, fotele są, na, to jest jedne, Renault, Renault, tak, Renault robi jedne z lepszych foteli w tych swoich bardzo luksusowych, można by rzec, wersjach.
Jeden z najwygodniejszych samochodów.
To nie jest samochód klasy premium, ale aspiruje i robi to naprawdę dobrze. Tutaj mamy taką maksymalną zabudowę w tunelu środkowym, podłokietnik z jakimiś tam różnymi schowkami, możemy sobie coś wcisnąć, starczy. Mamy kolejny schowek na kubki, możemy go oczywiście zamknąć. Jeszcze jeden schowek, tutaj już miejsce na gniazdo, wróć na na przykład ładowarkę samochodową, czy na, czy na kamerkę, dwa U S B, możemy tutaj kartę S D włożyć. Jeszcze jeden schowek, który się otwiera, tutaj już możemy włożyć telefon, dokumenty, dwusprzęgłowa skrzynia automatyczna E D C, o której powiemy podczas jazdy, panel zarządzania systemem MultiSense, oczywiście tutaj mamy też ogranicznik, tempomat i ręczny. Gdy się przeniesiemy trochę tutaj, zauważymy od razu system, o którym już opowiadaliśmy, więc nie będziemy go ponownie pokazywać.
Odsyłamy do Renault Megane Grand Coupe.
Tak, odsyłamy do, do Renault Megane Grand Coupe, do, gdzie jeszcze?
Tam omówiliśmy, omówiliśmy szczegółowo.
W Espasie też pokazywaliśmy.
W Espasie był i w Megance starej.
Tam sobie możecie zobaczyć dokładnie. Tak, wszędzie pokazywaliśmy, teraz już nie będziemy pokazywać, ale mamy trochę tutaj manualnego zarządzania klimatyzacją, podgrzewanie foteli, tryb eko, start-stop możemy włączyć, wyłączyć. On jest w tej wersji Intense już automatycznie z góry dostępny. I świetnie zaprojektowana deska rozdzielcza. Też trochę skóry przeszytej, trochę tworzywa sztucznego, trochę tej imitacji drewna. Widać od razu, że jest tutaj system four Control i taka bardzo obszerna przednia szyba, dzięki której widzimy dużo. Ogólnie w tym samochodzie widzimy naprawdę dużo. Może z perspektywy kierowcy yy, ta tylna szyba nie jest zbyt duża, ale wystarczają nam te wszystkie, które nas tu będą otaczać. Wysoko umiejscowiona linia szyb, co widać zwłaszcza we wnętrzu. Muszę naprawdę, na wysokości barku prawie mam.
Ale już wiem, co mi się nie podoba w tym samochodzie.
Co ci się nie podoba?
Strasznie tandetne jest lusterko.
Wiesz co? I czytałem też w testach, że podczas jazdy na dołkach ten cały system tutaj, wizio i lusterko potrafi trzeszczeć, jak sobie podskakuje na dołkach. Inne elementy tutaj już zdecydowanie trzeszczeć nie będą. Zarządzanie szyberdachem, oświetleniem. Tutaj oczywiście też z podświetleniem możemy się podejrzeć, obejrzeć, jak jesteśmy ładniejsi ode mnie. Pięknie to wszystko za-, zaprojektowane, a tuż przed kierowcą też H U D jest tutaj dostępny, na szybie będzie się wyświetlał. Pamiętacie, jak w Megance zapomnieliśmy w ogóle, że trzeba go w opcjach włączyć. Teraz też jest wyłączony, ale nie będziemy z niego oczywiście korzystać. Kierownica w pełni multimedialna, kierownica do zarządzania tempomatem, do zarządzania ogranicznikiem. Tutaj też z tyłu, jak na Renault przystało, mamy multimedia. Zegary, które już nie są klasyczne, za chwilę wam je pokażę, może ja przejmę od ciebie. Urządzenie rejestrująco-nagrywające. Zegary, które, no niestety, ale nie każdemu to się będzie podobać. Rozmawialiśmy o tym wielokrotnie, że jesteśmy zwolennikami raczej klasycznych zegarów, no ale no powiem wam, że całkiem płynnie działają. Mamy tutaj oczywiście temperaturę, mamy też pojemność zbiornika i cały ten system, który będziemy sterować z pozycji kierownicy. Możemy spojrzeć tutaj na jakieś komunikaty, średnia prędkość, przejechany dystans, zasięg, aktualne zużycie nie pokażę. Średnie zużycie osiem i jeden. No powiem wam, że jak na silnik benzynowy w tak dużym samochodzie, osiem jeden.
Na jego gabaryty to jest świetny wynik.
I na jego, to jest średnie miasto, trasa, autostrada, więc i tak uznamy to za naprawdę fajny wynik. Jeszcze szybki rzut okiem na, na całą tę deskę. Ja bym proponował, żeby już panowie może wyruszyć, co?
Jedźmy, jedźmy, jedźmy.
Ruszamy w drogę Renault Talismanem Grand Coupe. Talismanem, który w wersji Intense, ręczny masz włączony. Talismanem, który w naszej testowej wersji jest Intense, ale w Initiale Paris mamy seryjnie montowany układ four Control.
Na pewno mogli to zobaczyć podczas obchodzenia samochodu.
Tak jest. I też, też parę znaczków jest tutaj dostępnych.
Są znaczki.
Słuchajcie, jak to działa? Szybko wam powiem, jak to działa, żeby nie było żadnych tutaj dyskusji. Skręcają tylne koła w sposób najbardziej oczekiwany, według producenta. Burzyk powiedział, że nie jest oczekiwany. Rozkminiał, jak to do cholery działa. Działa to tak, do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę koła będą skręcać w kierunku przeciwnym do skrętu kół przednich. Mają tak trochę zacieśnić zakręt przez to. No, myślę, że na parkingu będzie to dzięki temu bardzo zwrotny samochód. Do nowej Cliówki niektórzy porównują, Adson powiedział, że stara Cliówka to była jak tarpan jakiś.
O, strasznie było.
<laughs> Ale nowa, ale nowa Cliówka już jest jak najbardziej zwrotna.
W ogóle niezwrotna.
W sytuacji, gdy poruszamy się z prędkościami wyższymi, tylne koła oczywiście skręcają w mniejszym stopniu niż do sześćdziesięciu, ale już w zgodzie, w zgodzie z kierunkiem. Panie Adsonie, poczekaj, aż na trasę wyjedziemy.
Dobrze, patrzyłem jak się ten... Jak się budzi silnik.
Jak się te, jak się budzi silnik do życia. No to się do życia obudził. No to słuchajcie, four Control już wiecie jak działa, więc warto chyba coś niecoś powiedzieć o tym, jak się tym samochodem jeździ. Jeszcze dodam, że jak jedziemy po trasie z tym systemem four Control i szybko wjedziemy w zakręt, proponuję, żebyś szybciej trochę wyjechał z zakrętu tutaj zaraz na obwodnicę, to mamy wrażenie nadsterowności przez to, że czujemy, jakby nam tył zarzucało, ale tak naprawdę to tylko te koła delikatnie korygują i właśnie to ma zapobiegać temu, żeby nam tyłkiem nie zarzuciło w kryzysowej sytuacji.
To fajne rozwiązanie. Na pewno nie jest y, zamontowane w tym samochodzie bez potrzeby. Zwłaszcza, że jest to bardzo długi samochód i taka możliwość jest dużo bardziej prawdopodobna niż w jakimś hatchbacku.
Tak, no tutaj musi być, tak jak było w, czym to było, w Espasie chyba też był zamontowany ten system four Control.
Był, był, był.
I teraz zobacz, wejdź trochę szybciej w zakręt. Nie miałeś takiego wrażenia, jakby trochę tak w tej ostatniej fazie prostowania samochodu?
Przy tej prędkości jeździ jak przyklejony do asfaltu.
No dobra, no jest przyklejony to fakt, ale ja trochę poczułem i niech będzie, że tylko ja czuję. System four Control trochę kosztuje nas około siedem i pół tysiąca złotych. Do wersji Intense musimy dopłacić. Burzyk tam trochę poleciał, ale mam nadzieję, że się, że się trzyma. Panie Adrianie, jak prowadzi ci się Talismana w wersji Grand Coupe?
Bardzo wygodna pozycja za kierownicą. Dużo widać w lusterkach, w przedniej szybie i tak samo jak mówiłeś, bardzo dużo widać w lusterku w tylnej szybie.
Mimo że ona wcale nie sprawia wrażenia jakiejś bardzo dużej.
Dokładnie.
Pozycja za kierownicą bardzo wygodna, fotele po prostu świetne, regulowane yy, zagłówki, kierownica.
Zagłówki, o czym nie mówiliśmy wcześniej.
Yy, no, przyzwyczaiłem się już do, do świetnie wykonanych kierownic w, Megan, yy, w Renówkach. Jest po prostu obłędna. Powiem Wam, że jeśli chodzi o samochody yy, z takim spalaniem, z takimi możliwościami, yy, z taką pojemnością, brałbym w ciemno, jak reksio szynkę.
Słuchaj, słuchaj, ja też brałbym w ciemno, zwłaszcza że lubię samochody wyciszone. Zmieniło mi się, jak się stary zrobiłem. Lubię samochody wyciszone, a tutaj jest taka cisza.
Płyniemy, włączymy sobie masaż jak teraz, klimatyzację i płyniemy.
Tak, i płyniemy. I patrz, jedziemy po drodze, która miała wertepy, która była trochę taka chropowata i my tego w ogóle w tym zawieszeniu nie czujemy.
Tak, bardzo dobrze tłumi nierówności, świetnie.
Świetnie, świetnie tłumi nierówności Talisman Grand Coupe z tym zawieszeniem. No ale Francuzy nas przyzwyczaiły do tego, że są takie miękkie trochę, nie? Zawsze, zawsze się mówiło, że jak Francuz to miękki, ale tutaj Francuz jest nie tylko miękki, nie buja, ale bardzo dobrze, teraz przejdziemy przez przejazd kolejki wąskotorowej, ale też bardzo dobrze, bardzo dobrze czujemy się jadąc po takich trochę czasami kocich łbach, po takim asfalcie nierównym.
Zgadza się.
No wiadomo, że kamera to wyczuje, ale my jako ci, którzy jadą tutaj samochodem, no czujemy się bardzo dobrze w tych fotelach. Jak tam z tyłu Burzykowski się jedzie ogólnie, powiedz? Siedzisz na, na, na środkowym siedzisku.
No, miejsca na głowę jest zdecydowanie za mało.
Ale już tam, ale już po bokach jest lepiej, nie?
To co mówiłem.
Tam z lewej, z prawej strony.
Po bokach jest lepiej, ale ogólnie nie, ogólnie jest całkiem wygodnie. Samemu można na środkowym miejscu jechać, gorzej we trójkę. <laughs>
Bardzo dobrze ten samochód też nas będzie oczywiście nawigował, mam, nawigował. Mamy ten system tutaj dostępny. Ja może go szybko pokażę, nie będziemy go dokładnie omawiać, bo tak jak mówiliśmy już w innych, omawialiśmy, wiadomo, nawigacja, zarządzanie tym całym systemem, który jest tutaj dostępny, zarządzanie połączeniem poprzez Bluetooth, multimedia. No jest tego tak dużo, że, że tego nie ma sensu za każdym razem pokazywać, jakieś dodatkowe aplikacje. No i właśnie, Multisense. Multisense będzie odpowiadał nam oczywiście za zachowanie tego samochodu.
Już to pokazywałeś, daj z tym spokój.
Skoczę. Ale nie, nie, nie. Chcę powiedzieć tylko oczywiście, co się zmienia w tym samochodzie w zależności od, od jazdy, bo to odczujemy. Nie chcę pokazywać całego systemu, uspokój się. Układ kierowniczy będzie się zmieniał, for control, zawieszenie, układ napędowy, komfort, komfort termiczny i faktycznie, gdy przeskoczymy sobie w tryb sportowy, teraz przez to, w to, w to, w to wskakuje jakby, czuć różnicę w dynamice, nie?
I w odgłosach silnika.
I w odgłosach silnika, no właśnie, ale to jest niestety tylko emulacja i to nas zawsze bardzo boli, ja wolę, jak silnik brzmi w sobie po prostu naturalnie, no ale tutaj
Jest taki chyba bardziej emulowany. No ale ile możemy wyciągnąć tak naprawdę dźwięku z silnika jeden sześć?
no nie będzie tutaj dźwięku V osiem, trzeba to zrobić emulacją, może trochę wydechem, ale że tutaj sportowego wydechu nie ma, no to pozostaje nam tylko i wyłącznie emulacja. Mimo wszystko jest cicho, jest bardzo komfortowo, no i też nie przyczepimy się, jeżeli chodzi o osiągi, bo nie dodałem tego, jak przyspiesza Renault Talisman w tej konkretnej wersji T C E sto pięćdziesiąt E D C.
W dziewięć i dziewięć dziesiątych sekundy przyspiesza, maksymalnie może nam pojechać dwieście dziewięć kilometrów na godzinę.
Też przejeżdżał talizman, tylko srebrny.
No ale są też jeszcze inne wersje, które jeżdżą bardziej dynamicznie, o tym nie będę mówił, bo znowu powiedzą, że opowiadam o wersjach, opowiadam i opowiadam.
Ja bym proponował przejść do cen.
Zanim przejdziemy do ceny, jeszcze dodam, że w tej wersji, jak masz ten head-up display, widzisz go tam, prawda?
Mhm. Widzę.
Jeżeli jechałby przed nami samochód, nie zwróciłeś pewnie na to uwagi, i też tutaj w środku, tak, wyświetla się odległość w sekundach za samochodem poprzedzającym, też kolorem jest to oznaczone, tam musisz się wcisnąć, między tymi kamieniami najlepiej, wciśniesz się tam.
Wyś- wyświetlało mi się.
Więc o, od razu zobaczymy, jak zachowuje się zawieszenie, jak jedziemy po takich kompletnych dołach tutaj. A ja w tym czasie znajdę kilka informacji o cenach, bo to jest bardzo ciekawe, moi drodzy. W, w ogóle to talizmana możemy już dostać za dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Z tym, że no wiadomo, że to jest, jest to najbardziej podstawowa wersja ze słabym silnikiem, z manualną skrzynią biegów, a ta jeszcze nie dodaliśmy E D C. Bardzo dobrze działa, jeżeli chodzi o zmianę przełożeń. Bardzo dobrze działa w trasie, przy prędkościach autostradowych.
Świetnie się dostosowuje do wybranego trybu jazdy.
Tak jest. W zależności też oczywiście od tego, jak, jaki tryb wybierzemy, jak będziemy jechać. sto dwadzieścia tysięcy niespełna kosztuje wersja Intense, wersja podstawowa, ale jak sobie dorzucimy for Control, jak sobie dorzucimy skórę w środku, wszystkie te systemy, no to niestety wyjdzie nam, że musimy zapłacić za takiego, za takiego talizmana, jakim jeździmy, około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nawet może i trochę więcej, bo jeszcze dodam, że wersja Initiale Paris się zaczyna od stu pięćdziesięciu, ale wtedy mamy w ogóle inny silnik całkowicie, nie? Tylko w najmocniejszej konfiguracji silnikowej i benzynowej, i diesla jest Initiale Paris. Jak chcemy Intensa, no to musimy sobie niestety za wszystko w konfiguratorze już dopłacić. Świetny samochód do jazdy, bardzo bezpieczny. Tak jak mówiłem, mamy te wszystkie systemy bezpieczeństwa tutaj dostępne, łącznie z aktywnym tempomatem, jakimiś tam innymi.
Cena adekwatna do jakości.
Powiem tak, cena adekwatna do jakości i na tym samochodzie też tak dużo nie stracimy, no bo jak sobie kupimy jakiś Audi albo B M W podobnej klasy, czy jakiegoś innego Mercedesa, już na starcie będzie kosztował dwa razy więcej w takim wyposażeniu, a jego wartość spadnie też dużo szybciej, dużo więcej stracimy moim zdaniem.
No to, to wiadome.
Ja szczerze powiedziawszy, jak miałbym na taki samochód typowo biznesowy, bo takim jest Talizman, biznesowo-rodzinny, bo ma też bardzo dużo miejsca wszędzie się decydować, to nie kupiłbym Niemca, tylko kupiłbym takiego Francuza.
Ja bym się jeszcze zastanowił.
Bo ty byś kupił dziesięcioletnie B M W. A ja bym kupił takiego dwuletniego Talizmana. Mam nadzieję, że jeszcze po dwóch latach będzie ten silnik jeździł i się sprawdzał. Dynamiczny samochód, przestronny, pięknie zaprojektowany, na zewnątrz, w środku. Bierzemy go. A burzyka wysiad-, wysadzamy, bo zaraz nam się ugotuje i zasmoli spoconym tyłkiem piękny fotel, piękną kanapę z tyłu.
Skórzane
To tyle. Motohity w każdą niedzielę o godzinie osiemnastej.
prawie każdą.
Teraz będzie, mamy nadzieję, w każdą. Staramy się skracać nasze testy, ale nie do końca mi to wychodzi, no głównie mnie. Siemano.
Siema.